Na tak wyglądający most północny trzeba jeszcze trochę poczekać, ale postęp prac jest wyraźnie widoczny. Tak było na początku, a tak jest dziś. To zbrojenie przyczółka wiaduktu nad Wisłostradą i świeżo położona konstrukcja stalowa kładki rowerowej. Tu budowa dwóch ścian oporowych i oczywiście nieustające prace ziemne. Filary wiaduktu nad Marymoncką też już są gotowe. Na razie pogoda sprzyja. Po raz pierwszy w Arkadach Kubickiego u podnóża Zamku Królewskiego rozpoczęły się osiemnaste już targi książki historycznej. Ponad stu wystawców, półtora tysiąca nowości i liczne imprezy towarzyszące przyciągają nie tylko osoby pasjonujące się historią. A wśród imprez spotkania autorskie, promocje książek oraz pokazy filmów fabularnych i dokumentalnych. Targi potrwają do niedzieli. W Białołęckim Ośrodku Sportu w Warszawie pięć czołowych drużyn Polskiej Ligi Koszykówki na Wózkach oraz pozaligowy zespół z Białegostoku wzięły udział w turnieju o Puchar Polski. Obrońcą pucharu była drużyna z Rzeszowa, a aktualnym mistrzem kraju zespół gospodarzy. Po ciężkich zmaganiach Orto Res Start zdobył ponownie Puchar Polski, pokonując I K S Konstancin siedemdziesiąt do czterdziestu dziewięciu. Bardziej i mniej puszyste, niezwykle oryginalne i niespotykane. To wszystko koty. Na pierwszą w Polsce światową wystawę kotów zjechali hodowcy z wielu krajów. Byli też zawodnicy z Polski. Brali udział w konkursach i sprawdzianach. Niektórzy ubiegali się o tytuł czempiona świata. Były koty potulne i te chodzące swoimi drogami. Choć mają często trudny charakter, to czemuś je lubimy.
W ramach obchodów zbliżającego się roku Chopinowskiego w sali widowiskowej Palladium i Hybrydach cykl wydarzeń Warszawa w czasach Fryderyka Chopina. W każdą niedzielę do trzynastego grudnia koncerty połączone z wystawą w foyer w Palladium. Fotokopia słynnego muralu Chopin i jego muzy, fotografie, rysunki z interesujących momentów z życia i twórczości kompozytora, obrazy, sztychy. Zarejestrowaliśmy fragment recitalu Karola Radziwonowicza.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.